Tutaj odbywa się szczytna akcja oddawanie krwi, Podaruj drugiemu życie. Ta akcja to tak szczerze mówiąc trwa już ponad dwadzieścia, jak nie dobrze pamiętam, dwadzieścia dwa lata i co roku organizujemy tutaj teraz wspólnie z, tutaj z Nasze Zdrowie, czyli z Ośrodkiem Zdrowia i nie ukrywam, że mamy dodatkowo sponsorów, pozyskaliśmy, żeby tutaj nas wspomóc, to jest Ultramare i stacja Boterm. Za to dziękuję. Tak i jeszcze jak można, to zapraszam, co roku organizujemy, jak nie w tym roku się nie uda się, ktoś nie zdobędzie się tu, żeby przyjść i oddać krew, to na przyszły rok zapraszamy. Zawsze na przełomie kwietnia, kwietnia, maja organizujemy taką akcję. No, uważam, że to jest szczytny cel, żeby po prostu drugiemu człowiekowi pomóc.